Pierwsza sesja Rady Powiatu w Oświęcimiu siódmej kadencji już za nami. siódmego maja zebrali się radni, którzy zostali obdarzeni największym zaufaniem mieszkańców powiatu oświęcimskiego. dwadzieścia siedem mandatów podzieliły między sobą cztery ugrupowania. Koalicja Obywatelska zdobyła jedenaście miejsc w Radzie, Prawo i Sprawiedliwość dziesięć miejsc, Porozumienie Samorządowe Powiatu Oświęcimskiego cztery miejsca, a Koalicja Obywatelsko-Samorządowa K O S dwa tysiące osiemnaście dwa miejsca. Dzień przed inauguracyjną sesją w Starostwie Powiatowym w Oświęcimiu została podpisana umowa koalicyjna między Koalicją Obywatelską a Porozumieniem Samorządowym Powiatu Oświęcimskiego. Obie strony ustaliły kandydatów do zarządu powiatu w Oświęcimiu i prezydium Rady Powiatu w Oświęcimiu.
To, że bierzemy odpowiedzialność jako dwa ugrupowania, nie zamyka drogi do poszukiwania konsensusu z wszystkimi innymi radnymi, którzy reprezentują mieszkańców ziemi oświęcimskiej w Radzie Powiatu w Oświęcimiu.
I myślę, że zapewniamy stabilny i dobry rozwój dla powiatu oświęcimskiego, jego mieszkańców.
W wyniku głosowania podczas pierwszej sesji Rady Powiatu bieżącej kadencji, zgodnie z treścią podpisanego porozumienia, przewodniczącym Rady Powiatu w Oświęcimiu został Kazimierz Choma, natomiast jego zastępcami Grażyna Kopeć i Artur Mendyk. Na stanowisko starosty oświęcimskiego powołano Andrzeja Skrzypińskiego.
Ze swojej strony mogę zapewnić Państwa o tym, że sprawy powiatu, sprawy nasze wspólne traktuję zawsze z najwyższą uwagą i starannością i będzie to kadencja kontynuacji polityki, którą my rozpoczęliśmy, zrównoważonego, zrównoważonego rozwoju wszystkich obszarów powiatu oświęcimskiego, wszystkich gmin powiatu oświęcimskiego, niezależnie od podziałów, od podziałów politycznych.
Stanowisko wicestarosty powierzono Teresie Jankowskiej, która stała się pierwszą kobietą w naszym powiecie piastującą ten urząd.
Dla mnie to jest ogromne zobowiązanie, y, ogromne zadanie, wyzwanie. Cieszę się, że mamy taki zespół w Starostwie Powiatowym i cieszę się, że, że tak wygląda obecny zarząd.
Etatowym członkiem zarządu został Jerzy Mieszczak, natomiast nieetatowymi Małgorzata Kotapka i Wojciech Kajdas.
Jest dobrze, nawet bym powiedział, że wspaniale. Mam nadzieję, że współpraca, którą już osiągnęliśmy przez poprzednie pięć i pół roku wcześniejszej kadencji, będzie dalej owocowała również w tej kadencji.
Każdy z nas ma inne potencjały, zasoby, zainteresowania, więc myślę, że to też będzie ciekawe uzupełnianie się w wielu e, obszarach.
Wicestarosta Teresa Jankowska zapewnia, że mimo zmian personalnych w składzie zarządu powiatu kurs obrany w poprzedniej kadencji nie ulegnie zmianie.
Zrównoważony rozwój całego powiatu, takie były założenia i przy inwestycjach, i przy działaniach społecznych, żeby włączać wszystkie gminy, wszystkich mieszkańców, żeby powiat był traktowany jako takie lepiszcze dla wszystkich, czy, czy inicjator wielu działań.